Koci, koci, łapci, dobrze mi u babci. Weź mnie na kolana, babcia ukochana. Babcia da obiadek, połóż na mnie dziadek. Zjemy czekoladkę z babcią oraz dziadkiem. Złapmy się za ręce, przy naszej piosence. Zatańczymy z babcia. Dziadek, ja i babcia. Dziadek, ja i babcia. Dziadek, ja i babcia. Hana babciu, szanowny dziadku, dzisiaj z okazji waszego święta mamy całusy i mnóstwo pytań, bo my jesteśmy wścibskie wnuczęta. Kim był dziadek, zanim został naszym dziadkiem? Może grał w hokeja albo pływał statkiem. Może tańczył tango albo pływał statkiem. Może jeździł ciuchcią, zanim został dziadkiem. Co robiła babcia, gdy nie miała wnuków? Może grała loka lub strzelała z łuku. Może wędrowała po paryskim bruku. Może była wróżką, gdy nie miała wnuków. O, no cóż, to prawda, przyznajemy sami. Nie zawsze byliśmy waszymi dziadkami.
Kiedyś miałam piegi i dołki w policzkach. Wszyscy mi mówili, jaka jestem śliczna.
Nie chciałem jeść zupy i psociłem w szkole. Zamiast dobrych stopni zdobywałem gole.
Pamiętam Melalki, Marcysię i Ninę.
Miałem bystre oczy i gęstą czuprynę.
Byłam bardzo drobna, chudziutka i mała. Jak coś chciałam z półki, to nie dosięgałam.
Lubiłem się bawić w berka i podchody. Biegałem jak sprinter, schody czy nie schody.
Babuniu, dziadku, kiedy to było? Czy to się aby wam nie przyśniło? Ależ kochani, co wy mówicie? To nie był sen, to było życie.
Chcesz wiedzieć więcej? Zapytaj dziadka. Poproś go ładnie, niech ci opowie. Jest tyle przygód i opowieści, a wszystkie drzemią w dziadkowej głowie. Jesteś ciekawy, biegnij do babci. Poznaj historie, które pamięta. Rodzinne dzieje, baśnie, legendy. Ta księga nigdy nie jest zamknięta. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż babcia trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życie sto.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni i dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Babuniu, dziadku, bardzo was kochamy, my też kiedyś będziemy dorośli.